Witajcie kochani w kolejnym horoskopie runicznym. Ten tydzień zaczyna się od 14 września i będziemy mieli bardzo ciekawy nów w Pannie. Słońce i Księżyc będzie w Pannie, więc na pewno zrobimy sobie jakieś dodatkowe czytania. Ale ponieważ, tak jak Wam mówię, wdzięczność jest bardzo, bardzo ważną rzeczą, to chciałabym Wam pokazać i podzielić się moją radością, tak? I tym, że jestem wdzięczna. Dostałam kilka prezentów, co prawda te dostałam dużo wcześniej. Dostałam piękne, wełniane papcie. Dostałam niebieskie i czerwone, ale moja córka zakochała się w czerwonych, więc po prostu już ich nie ma. <laughs> Dostałam też piękną torbę. I to wszystko z firmy od jednej z moich klientek. Pokażę Wam, jaka to firma. Jest to firma Alvero. To są polskie produkty wełniane z prawdziwej wełny. I wiecie, co w tym jest fajnego? Że z jednej strony ja uważam, że powinniśmy jak najbardziej tutaj gdzieś promować nasze rodzime produkty i po prostu znajdźcie sobie stronę bo dotyczącą tej firmy, bo rzeczy są po prostu genialne. Genialne. I nie dość, że to są ubrania, to tutaj jeszcze ta firma ma, z tego co zauważyłam i do czego się przymierzam, o zobaczcie, mają też rzeczy dla naszych przyjaciół czworonożnych. Ja w ogóle jestem przeszczęśliwa, ponieważ w ten weekend opiekujemy się psem. Co prawda nie naszym, ale mamy frajdę z tego, że piesek jest z nami. Ale są tutaj i zabawki, i produkty takie zdrowotne, o to co Wam chciałam powiedzieć, są i dla dzieci, i dla dorosłych, i produkty zdrowotne. Zobaczcie, jakie fajne. Naprawdę, ja sobie po prostu przeglądałam i na pewno się <laughs> jeszcze wybiorę na zakupy. I też Wam polecam. Firma się nazywa Alvero. Bardzo, bardzo fajne. Zobaczcie, tak wygląda znaczek, żebyście wiedzieli, czego szukać. A po prostu kapcie są genialne. Czekam właściwie na zimniejszy czas, bo u mnie dzisiaj jest chyba ze 30 stopni, albo przynajmniej taka jest temperatura odczuwalna, bo jest po prostu gorąco. Ale musiałam Wam pokazać, bo po prostu no naprawdę jestem bardzo wdzięczna. Bardzo dziękuję pani Aleksandrze, która jest właścicielką firmy. Po prostu są genialne.
Zobaczcie, wełna leczy i to jest właściwie prawda. Tutaj też jest fajnie pokazane, jak te ocieplacze wełniane działają na nas, na nasze ciało. Więc jakby też zapraszam Was do zgłębienia tego tematu, bo warto, uważam, że warto, zwłaszcza że jesień się robi, zima nadchodzi i można się tutaj z jednej strony zaopatrzyć w coś, co będzie na nas oddziaływało zdrowotnie, pozytywnie, bez tej chemii, bez tego wszystkiego, a z drugiej strony wesprzeć naszych rodzimych producentów, tak? Kolejna rzecz, która do mnie dzisiaj przyszła, nie dzisiaj, w tym tygodniu, dostałam piękne sówki. W ogóle był chyba tydzień sówek, bo dostałam piękne figurkę sówek i dostałam piękne kamienne serce od Natalii Nat. Natalia też robi przesłania na Facebooku, chyba Natalii Nat właśnie jest na Facebooku. Pozdrawiam Natalię i Maćka. Maciek też jest genialnym programistą i właśnie on robi mi sklep i powiem Wam szczerze, że już jest prawie gotowy. Znaczy czekają tylko na mnie, na moje produkty, więc jestem przeszczęśliwa i wdzięczna. Ale zobaczcie, jaka piękna jest ta sówka. Śliczna, prawda? I mam dwie takie cudne. Więc pewnie posiedzą z nami na tym czytaniu. No i oczywiście ze Szkocji przyjechały do mnie kolejne trzy drewniane sówki. Z kolei takie. Pokażę Wam. Nie wiem, czy będzie tak widać, bo... O. Takie trzy piękne drewniane sówki i cudowne, piękna buteleczka. A, z talizmanem, widzicie? No tak, bo... A, wiem dlaczego tak. Bo Ilonka powiedziała, że muszę otworzyć jeszcze na 2-3 dni ze względu na to, że włożyła mi tutaj jarzębinkę, żeby ta jarzębinka się po prostu wysuszyła, ale otworzyło się i znowu pięknie pachnie, a ja nie docisnęłam koreczka do końca, żeby po prostu ona miała szansę się wysuszyć, ale teraz to już w sumie mogę. Sobie dorzucę do kadzielnicy. Ale po prostu ten zapach z tego jest cudowny, wiecie? To jest piękna kompozycja. A i szałwia widzę, i wiele innych rzeczy i po prostu pachnie pięknie. Wysypało się, ale to przynajmniej dało ten aromat i to oczyszczenie tego tutaj naszego czytania też dzisiejszego, tak? Dlaczego nie? Dobra, kochani, wy sobie na ten tydzień, także ja jestem bardzo dziękuję, z całego, z całego serca dziękuję wam wszystkim, dziękuję wszystkim też za życzenia urodzinowe, które do mnie popłynęły, mimo że ja <laughs> jakby na Facebooku zastrzegłam sobie, że tylko ja wiem, kiedy mam urodziny, a mimo wszystko pewne osoby pamiętały i jestem wam za to wdzięczna. Więc dziękuję. Dzisiaj dodatkowo jeszcze, kochani moi, wybieracie sobie runę. Na tych drewienkach są runy. Nie powiem wam, jakie one są, bo ta runa będzie podpowiedzią dla was na ten tydzień. I zaraz będziemy sobie czytać, tak? Czyli raz, dwa, trzy. Drewienko pierwsze jest takie. Drewienko drugie jest takie. Drewienko trzecie jest Takie. Więc możecie sobie tutaj dokonywać wyborów. Raz, dwa, trzy, która z drewienek Wam się najbardziej podoba. A ja zobaczę ogólną tendencję na ten tydzień. Na ten tydzień z nowiem w Pannie. Fajnie, ja się bardzo cieszę. Jako panna. Fajny nów, pragmatyczna siła, nowy początek, ale też jakby mam wrażenie, że to też jest taki nów, który będzie z nas zachęcał do nowego początku na drodze do stania się lepszym. Pamiętajcie, że panny dążą do perfekcjonizmu. Czy to jest zdrowe, czy nie, różnie z tym bywa. Ale kiedy jest zdrowe, to jest fajne. Kiedy wchodzi w rolę już manii prześladowczych, trochę z tym gorzej, <laughs> ale wiem, o czym mówię, <laughs> powiem wam szczerze. Ale gdzieś panna zawsze będzie nam pokazywać, że możemy więcej, że możemy lepiej, że jest to czas naszego rozwoju, że powinniśmy zacząć coś i działać tutaj jak najbardziej w naszych pasjach, w naszych doznaniach, w ogóle, tak? Z takim nastawieniem. Więc zobaczmy sobie, jaka będzie energia tygodnia, a pewnie zrobimy sobie też później na nów. Energia tygodnia. Dagaz, Isa, Naudis, Durisas. Ok. Nie wiem, niektóre osoby mają problem z tym, że ja nie odwracam wam kart. W runach to tak jest, że karty się nie odwraca. Znaczy ja nie odwracam run, tak? Więc jakby też chciałabym was po prostu wam o tym powiedzieć. Ja nie odwracam run, więc dla mnie czasami, kiedy one wychodzą odwrócone, mogą mieć jakieś znaczenie dla mnie, ale ja wtedy muszę zobaczyć, czy to jest wszystko właściwie, co jest w otoczeniu tych kart i jak to wygląda. Postaram się zawsze odwracać wam wasze obiekty, żebyście widzieli, żeby to było dla was jakby bardziej czytelne. Ale kart nie będę odwracać, bo jest to dla mnie po prostu jakby, nie wiem, no lepiej mi się w ten sposób czyta, a nie mam innych możliwości, żeby po prostu położyć kamerę za sobą, żebyście lepiej widzieli. Ale mam nadzieję, że dla chcącego nic trudnego, jeśli potrzebujecie sobie odwrócić ekran, zawsze możecie zatrzymać filmik na telefonie i włączyć odwracanie ekranu i też to dla Was będzie czytelne. W każdym razie mamy Dagaz, Isy, Naudis i Durisas, tak? I już sobie zobaczymy, czyli tak, energia tygodnia, początek tygodnia jak najbardziej fajny i tutaj jakieś fajne zmiany i takie zaskoczenia i całkiem pozytywny początek tego tygodnia.
Całkiem pozytywny. Jakieś pieniądze, jakieś sprawy dotyczące domu mogą się tutaj pokazać, stabilizacji. Możecie chcieć kupić, sprzedać dom. Tutaj może się pokazać jakaś tutaj okazja, więc bądźcie czujni i wykorzystajcie to tutaj też, jeżeli na przykład jakieś sprawy dotyczące sprzedaży domu, nieruchomości czy czegoś takiego szły w negatywną stronę, to wygląda na to, że w tym tygodniu może się to odmienić. Z drugiej strony mamy tutaj Isę, czyli środek tygodnia taki trochę zatrzymanie, tak? Zatrzymanie, które nie będzie nam... To też są jakby sprawy dotyczące kredytów, czyli może to tak być, że fajnie będzie wszystko wyglądało i nagle tutaj wchodzi jakieś takie właśnie wyhamowanie i trzeba będzie jakby przemyśleć to, ale jest tutaj, może to wyjść nam na dobre, dlatego że tutaj są jakieś umowy dotyczące domu, mieszkań, tego typu rzeczy i tutaj to trzeba będzie zrealizować. Ja mam wrażenie, że to też może być czas, kiedy wy po prostu zaczniecie realizować marzenia o własnym domu, własnych czterech kątach. Też to może tak być. Ale tutaj jest rada od run, po prostu od razu taka bardzo silna, bo mamy tutaj Durisas, który będzie nas pchał, który będzie nas popychał, który będzie mówił działaj w tej chwili, działaj już, teraz, w tym momencie, wszystko musi być takie, a nie inne, tak? Tutaj dla Durisas nie ma zastanowić się w żadnym wypadku. A tu przychodzi Isa i mówi spokojnie, wystudź tutaj swoje zapędy. Jak najbardziej możesz działać, ale to wszystko musi być po prostu spokojnie i w takim fajnym tonie. No i mamy tutaj runę Naudis na końcu tygodnia. Zapytamy o to, bo są tutaj jakby pewnego rodzaju ograniczenia, które nas spotkają. Zobaczymy sobie. Ale to też przyniesie dokładnie. Czyli być może będzie nam się wydawało, że to są pewnego rodzaju trudności, ale jeśli się nie poddamy, jeśli zrealizujemy te wszystkie zamierzenia, które mamy, jeśli nie odpuścimy tutaj, to tu ewidentnie jest pozytywne zakończenie. Tutaj nawet jakaś może być wygrana dla niektórych, ale tutaj są jakieś negocjacje. Tutaj jest szansa, która się trafia. Nowy początek, dokładnie. Cały czas te umowy pieniężne wychodzą, domy, to jest cały czas to samo. Czyli ewidentnie pojawia się szansa dla niektórych na kupno, sprzedaż domu. Pojawia się szansa dla niektórych na korzystne umowy finansowe. Tylko się nie poddawajcie, tak? Nawet jeżeli pod koniec tygodnia przyjdą pewnego rodzaju utrudnienia dla nas wszystkich, to też po prostu jakby jest nam powiedziane, że tutaj nie należy się poddawać, tylko należy wreszcie wziąć rzeczy w swoje ręce i ruszyć do przodu. Czyli otwieramy się w tym tygodniu na pozytywne zmiany, na przemyślane działanie i na to, by się nie poddawać w drodze do celu, bo ten cel zostanie osiągnięty, jeśli my się nie poddamy.
Takie są energie ogólne. Dobrze, zobaczmy sobie, jaki to będzie. Ja sobie odłożę trójeczkę. Odłożymy dwójeczkę. Zobaczymy, jaki to będzie tydzień dla osób, które wybrały runę numer 1. I będzie to runa Tiwaz. Czyli, kochani moi, rada dla Was jest taka, przede wszystkim na ten tydzień, żebyście nie zbaczali ze raz wybranej drogi. Będzie to tydzień, w którym będziecie musieli określić swoje priorytety. Będzie to tydzień, w którym będziecie nawet nie musieli, a powinni wyznaczać sobie cele, do których chcecie podążać. Będzie to tydzień, który sprawi, że zaczniecie działać w raz określonym kierunku. Tiwaz mówi też o sprawach sądowych, mówi o sprawach takich urzędowych, ale to jest runa sprawiedliwości, więc do takiego działania jesteście też zachęcani. Zobaczymy, jaki to będzie tydzień. I co tutaj jeszcze możemy zobaczyć a propos tej runy Tiwaz. Laguz, Ingwaz, Isa, Fehu. Będzie to tydzień nowych pomysłów, będzie to tydzień komunikacyjny, będzie to tydzień, w którym komunikacji w sensie rozmów, tak? Kontaktowanie się z innymi. Będzie to tydzień, który moim zdaniem zaczniecie myśleć o swojej przyszłości finansowej. Bardzo finansowo się tutaj to pokazało, bo Ingwaz też mówi o planach dalekosiężnych właśnie dotyczących finansów i przy tej fechu tutaj to jest jakby jednoznaczne. Runy tutaj podpowiadają, żebyście słuchali intuicji, żebyście nie działali pochopnie. Nie będzie w tym tygodniu za wiele się u was działo, ale zobaczcie, jak tutaj jest jakby uspokojone, tak? To wszystko. Zobaczcie na kolory tych run. Jest tutaj ta fechu, czyli będą zapalały się takie pomysły, będą zapalały się takie idee, jakieś nowe rzeczy będą do was przychodziły. I dobrze by było je po prostu wykorzystać, zasiać ziarenko. Ja dokładnie tak się czuję, jakbyście w tym tygodniu wy siali ziarenko tego, co zbierzecie za rok. Być może jest to właśnie związane z tym nowiem, być może jest to właśnie związane z tym nowym rokiem numerologicznym. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Czyli w spokoju, w ciszy zastanów się, czego pragniesz i ruszaj do przodu. Pytałam o tą fechu i wyszły mi tutaj też właśnie sprawy związane z domem, sprawy związane z finansami, ze stabilizacją, więc jakby wy będziecie się zastanawiać nad tym, jak to wszystko połapać, jak to wszystko ma być. Ja nie mam tutaj jakby trudności finansowych. Raczej takie dywagacje na temat, a może w tą stronę, a może w tamtą stronę, jak to ruszyć, a jak to zrobić, tak? Żeby tutaj to było dobrze.
Może Wam się szykować jakaś podróż, coś takiego może być na początku tygodnia. Przy końcu tygodnia może się jednak okazać, że jednak nie pojedziecie. Więc jakby uważajcie na samoloty, na takie rzeczy, jeżeli macie coś zabukowane, sprawdzajcie to, bo tutaj jakby no wiemy jaka jest sytuacja i może tak być właśnie, że coś się takiego wydarzy. Cały czas runy to jest po prostu niesamowite, ale tutaj też jest Isa i cały czas ona przy Was wychodzi, więc jakby nie spieszcie się, tak? Przemyślcie wszystko, każdy Wasz krok, niech to będzie w skupieniu i w ciszy. Fajne są pomysły, ale dzięki temu skupieniu, planowi, zatrzymaniu się na chwilę i spojrzeniu na swoje życie inaczej, możecie po prostu tutaj określić, jak chcecie to spożytkować, tak? Czyli fajne są pomysły, zatrzymajcie je dla siebie, tutaj nie ma opowiadania innym, bo też Was może ciągnąć do opowiadania o różnych rzeczach, ale tu jednak nie. Niektórzy będą myśleć nad powrotem. Jeżeli mieszkacie za granicą, to może być tydzień, kiedy wy postanowicie, że o, za rok być może ja wracam już do siebie, tak? Gdzieś to jest właśnie ta finansowa przyszłość, którą gdzieś będziecie próbowali tutaj sobie obmyślić, poukładać. Ale jest to też tydzień, w którym powinniście słuchać waszej intuicji, bo wasza dusza będzie do was przemawiała tutaj bardzo głośno. Mam tutaj dwie runy, które właśnie o tym mówią. Pozwólcie sobie też na taki czas dla siebie. Pozwólcie sobie na odpoczynek. Pozwólcie sobie na zgłębienie samych siebie, bo to też jest transformacja, w którą teraz wchodzicie i być może to właśnie tak będzie, że <laughs> właśnie chciałam powiedzieć, że trzeba będzie wybrać nowy kierunek. To jest dokładnie ta sama runa. Trzeba będzie wybrać nowy kierunek, trzeba będzie określić się, w którą stronę chce się ruszyć, bo tu już być może też było tak, że czujecie się zatrzymani, że czujecie się po prostu tutaj w jakiejś takiej matni, a to już przychodzi ten czas, kiedy trzeba będzie dokonać jakiegoś kroku, ruchu i trzeba będzie wiedzieć, w którą stronę ruszyć. I mam wrażenie, że to w tym tygodniu będziecie podejmowali, to jeszcze nie tak, podejmowali decyzję, w którą stronę wy będziecie działać. To jeszcze nie będzie szybko, bo to są działania, które mówią o roku czasu. Być może będzie to właśnie robienie planów na ten rok numerologiczny, może to będzie robienie planów na rok od tego momentu, tak? Ale tutaj gdzieś takie plany są, plany rozwoju, plany przekształceń, plany transformacji. Zastanów się dokładnie i sięgnij po realizację swoich marzeń. Nie musisz wszystkiego robić sam, też możesz polegać na innych, bo to też przyniesie ci zadowalające skutki, więc ja Wam życzę pięknego tygodnia jedyneczki. Odłożymy sobie Tiwaz do mojego woreczka.
Razem z jedyneczką. Teraz zobaczymy sobie dwójeczki. Dla dwójeczek jest GEBO. Czyli wy w tym tygodniu musicie pamiętać o tym, że miłość jest w powietrzu, tak? Love is in the air. Dla was. Powinniście pamiętać o tym, żeby też swoje potrzeby były dla was priorytetem. Żebyście nie pozwalali się wykorzystywać, ale też żebyście z miłością podchodzili do siebie i innych. Przede wszystkim do siebie i innych. Zobaczcie, jaką piękną macie runę. Śliczna jest ta GEBO. Dobra. Zobaczymy, jaki to będzie tydzień dla was. Równowaga wewnętrzna, balans. No właśnie. Dużo się u was dzieje, dużo ognia, dużo takiego, dużo zmian. A ja mam wrażenie, że też być może to też jest związane z tym GEBO, bo odpadają od was też osoby, które gdzieś w jakiś sposób was wykorzystały, czy chciały wykorzystać, czy coś tutaj jakby w tym temacie działały. Z jednej strony na początku tygodnia sukces finansowy może wam wpaść sporo tutaj jakichś dodatkowych pieniędzy. Ja zapytam o tą HAGAL, bo jestem ciekawa. Bo to są zmiany. Tutaj przy Wunio ja mam wrażenie, że to są zmiany dotyczące ludzi, z którymi jesteśmy, tak? Czyli po prostu ktoś może się okazać, że jednak nie był takim przyjacielem, jakim myśleliśmy, i że być może tutaj jednak... No właśnie, dokładnie, przemyślcie. To może być tak, że ktoś po prostu pożyczyć chciał od was pieniądze, czy by chciał oddać, chciałby pożyczyć te pieniądze, a okaże się, że jednak on ich wam po prostu nie odda, tak? Więc tutaj też uważajcie w tej kwestii, bo może być tak, że ich po prostu nie dostaniecie z powrotem. Ja bym tutaj nie pożyczała. Zresztą tak się mówi, chcesz stracić przyjaciela, pożycz mu pieniądze. Jeżeli mamy prawdziwych przyjaciół i możemy się z nimi podzielić, to nie musimy pożyczać, możemy po prostu sprezentować, prawda? Więc tak to tutaj u Was wygląda. Koniec tygodnia dosyć spokojny, dosyć tutaj cichy i powiem Wam szczerze, tak, tutaj są właśnie, to jest przemyślenie. Jeżeli macie pomysł na cokolwiek, na zarabianie pieniędzy w tym tygodniu, Zachowajcie dla siebie. To jeszcze nie jest ten tydzień, żeby się tym dzielić. Zwłaszcza z osobami, które mogą wykorzystać wasz pomysł i zrobić na tym pieniądze. Ja bym powiedziała, że to jest taki czas, że wy po prostu tutaj musicie przemyśleć sobie to wszystko. Tu też są finanse przy was bardzo się pokazały. Tutaj jest sukces finansowy na początku i współpraca, i jak najbardziej się tutaj wszystko układa, a potem się może okazać, że osoba, z którą współpracujecie, z którą być może znaliście od dawna, ona gdzieś tutaj jakby no okaże się nie do końca godna tego zaufania. Więc jeżeli będziecie podpisywali jakiekolwiek umowy finansowe w tym tygodniu, jeżeli będziecie podpisywali jakieś takie rzeczy tutaj, to uważajcie na to, bądźcie otwarci na różnego rodzaju negocjacje, ale też bądźcie bardzo ostrożni, bo może się okazać tak, że mimo wszystko, mimo tego, że byliście odważni, ktoś tutaj po prostu będzie próbował was wykorzystać. Także tak to tutaj u was wygląda. Może to właśnie o to chodzi z tą dwójką i z tym, dwójka to jest współpraca, tak? Ale przy tej współpracy jest GEBO, czyli ona mówi tutaj ewidentnie o tym, żeby się nie dać wykorzystać też, tak? Że wszystko jest piękne, kiedy jest związek dwóch osób, dwóch dusz, które działają ze sobą w harmonii, w równowadze. I ja was bardzo proszę, żebyście po prostu gdzieś sobie to wzięli do serca, wzięli pod uwagę i tym kierowali się w tym tygodniu. Cudownego tygodnia dwójeczki. Już sobie chowamy. I trójeczka. Trójeczki mają runę Pertro. Zobaczcie, jak fajnie, bo tutaj też akurat runa Pertro, tak? Runa Pertro, runa przyczyny i skutku. Runa, która mówi o tym, że dziś pytanie, dziś odpowiedź, ja często przy Pertro mówię. Ale to jest taka niespodzianka, to są takie rzeczy, które się dzieją. To są takie rzeczy, które wydarzają się za sprawą przeznaczenia i na które nie mamy wpływu. Ale jest to też runa, która mówi nastawiaj uszu, bo jakaś ważna wiadomość może w tym tygodniu do ciebie przyjść. Nastawiaj uszu, bo coś ważnego możesz usłyszeć. Otwórz się na inną perspektywę patrzenia. Spójrz na pewne rzeczy inaczej, tak? Poszerz swoją perspektywę patrzenia na to, co się zadziewa. Myślę sobie, że przy Pertro to jest trochę tak, że wiele rzeczy może się dziać, bo pamiętajcie, że to jest runa trzech norm przyszłości, przeszłości i teraźniejszości, które plotą nici i z tego powstaje nić naszego życia. I czasami możecie mieć takie wrażenie w tym tygodniu, że też jakby to wszystko się połączyło w jedno, że i przeszłość, i przyszłość, i teraźniejszość jakby skupiły się w jednym momencie i od waszej decyzji będzie zależało, co będzie z tym dalej. Ale zobaczymy, jaki to będzie tydzień dla was.
I znowu jest Pertro. Wiecie co? Jakby bardzo finansowy tydzień, bo to jest kolejna trójeczka i tutaj w każdej jakby układzie chodziło o pieniądze. I trochę tak, tutaj są jakieś kredyty, kredyty na dom, na ziemię jak najbardziej. Uważajcie, tutaj ja myślę, że będziecie jakby próbowali zastanowić się albo gdzieś tutaj co zrobić, czy to już jest ten czas, kiedy mam kupić dom, sprzedać dom, czy to już jest czas, kiedy cokolwiek w tej kwestii mam zrobić. Jak najbardziej tak, tutaj trzeba będzie rozważyć tę sytuację. Jest to też czas nowego początku i pod koniec tygodnia wchodzi Pertro, ponieważ są tutaj już trzy, ja po prostu aż nie wierzę w to. Są tutaj trzy Pertro u Was. Ja bym powiedziała, że powinniście sobie po prostu puścić totolotka albo jakieś gry liczbowe, dlatego że Pertro to jest też wygrana w grach liczbowych, tak? Ona też właśnie o tym mówi, bo to czasami jest uznawane jako kubek do gry. Nie wiem, czy w ten sposób wam pokazać, czy w ten sposób, ale to jest właśnie kubek do gry, też jest pokazana, tak? Że tutaj wrzuca się kości, czy po prostu kostki do gry i wyrzuca się je, tak? I w ten sposób jest też postrzegana Pertro. Ale to są niespodzianki i tutaj ja mam wrażenie, że te niespodzianki czekają was tutaj pod koniec tego tygodnia. Zobaczę, o co chodzi. Otworzyć się, dokładnie. Trzeba się na nie otworzyć, bo tu kenaz wypadła. Ale zaraz zobaczymy. Wiecie co, tutaj może was czekać jakaś sprzeczka z mamą albo z waszą tutaj z kimś, dla kogo pracujecie, tak? Może być też tak, że poczujecie, że chcecie odejść z pracy, że na przykład to jest koniec tego wszystkiego, że chcecie się otworzyć na nowe, a może po prostu już czas przedefiniować waszą pracę, ruszyć we własnym kierunku, bo tutaj jest sukces i sowillo dla was, czyli Dagaz, robić to, co kochacie. Ja myślę, że wiele z was będzie przemyśliwało sobie swoją drogę zawodową tutaj, jakby w którą stronę ruszyć, co tutaj z niej wyciągnąć najlepszego, a ta Pertro przyjdzie i da tą szansę. Bo pamiętajcie, że to też są szanse, tak? Że tutaj może akurat, nie wiem, no stanie się coś takiego, że wy stwierdzicie, o matko, nareszcie mogę ruszyć swoją drogę, nareszcie mogę realizować swoją pasję, nareszcie jestem tym, kim chciałbym być, tak? I ja mam wrażenie, że trochę tak się tutaj to pokaże, więc bądźcie odważni, wykorzystajcie tą szansę, może popracujcie z runą Pertro. To też jest runa, która mówi o przeszłych wcieleniach i przeszłych życiach. Postanowiłam, że wybiorę je jako obiekty, żeby wam też powiedzieć trochę więcej o runach. Bo pomimo też takiego zwykłego opowiadania sobie o tym tygodniu, możemy też jakby wspólnie gdzieś doświadczać tej mocy i wiedzy na temat run. Jeszcze zobaczę.
Tak, tu są negocjacje, ruszanie w nową stronę, dokładnie to samo. Nie przestawaj, to jest droga długoterminowa, która prowadzi cię do domu, do stabilności, więc ja myślę, że w tym tygodniu, nawet jeśli nie będzie łatwa, to jest bezpieczna i aniołowie będą cię na tej drodze wspierać. Więc ja myślę, że być może wraz z tym nowiem, który tutaj nam się pokazuje, tego 17, zresztą 17 też gwiazda, tak? W tarocie. Piękna mistrzowska, nie mistrzowska, ale jedna z takich mistrzowskich wibracji w sumie. Znaczy nie chodzi mi o numerologiczne, ale taka bardzo wzniosła wibracja, tak? 17. W każdym bądź razie to, co chciałabym Wam powiedzieć, to to, że mam wrażenie, że Wy zaczniecie planować swoją nową drogę życia zawodowego, że będziecie myśleć o otworzeniu firmy, może o przeprowadzce, może o czymś takim. Jakby tutaj wraz z tym nowym początkiem u Was może przyjść takie zastanowienie się, co nowego wprowadzam w życie i jak tutaj ruszyć, jak wykorzystać potencjały, które mam w sobie do tego, żeby zrealizować to, co chciałabym w moim życiu robić. I ja Wam tego, kochani, z całego serca życzę. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam cudownego tygodnia. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, lajkowania, komentowania filmików. Trzymajcie się cieplutko jeszcze raz i pa pa!